Dzień dobry, dzień dobry, moje kochane robaczki. Rosół część druga. Rosół część druga. Dzisiaj z makaronem ryżowym. Dzisiaj makaron ryżowy. Jest tutaj pieprz, jest tutaj Maggi i jest tutaj cytryna. Ja wam powiem, ja nie wiem, jak u was pogoda, ale u nas tak, raz jest kurwa gorąco, raz jest zimno. Głowa to mnie po prostu łupie. Łupie. Pierdolca idzie dostać. Rosół widelcem, tylko ciocia potrafi. Rewelacja. Zastanawiam się, ile dzisiaj kawek wypiłam, ale chyba mało. Chyba bardzo mało. Chyba bardzo mało. Ale taki rosołek. Robi robotę. Najbardziej to mi się chyba chciało makaronu, powiem szczerze. Takiego właśnie oblepionego rosołem, nie? Hejtery, czas start. <laughs> Ja lubię was kurwiać. Naprawdę. <laughs> Uwaga. Uwielbiam. Wkurzanie was jest najfajniejsze na świecie. A dla tych, co myślą, że nie śpię po nocach, śpię kurwa rewelacyjnie.